Witaj, nazywam się Damian Dąbrowski. W dzisiejszym materiale opowiem Ci krótko na temat, czym i jak ciąć różnego rodzaju rury PP, peksy, jakieś takie inne rury, nie wiem, kany czy coś tam, nie? Dlatego jeżeli jesteś ciekaw, jeżeli planujesz samodzielnie wykonywać na przykład remont swojej łazienki, bądź też może masz za dużo, na przykład chcesz pociąć na mniejsze kawałki, nie wiem, whatever, no to ten film myślę, że będzie dla Ciebie przydatny. Także słuchaj, w jednym z moich innych filmików, gdzieś tutaj możesz opowiadałem, tak, możesz zobaczyć, opowiadałem, jak ciąć na przykład profile CD, jakieś takie stalowe. Dzisiaj biorę pod lupę właśnie temat taki hydrauliczny i mamy różnego rodzaju właśnie przecież rurki z tworzyw sztucznych, tak, jakieś PP, peksy, tak i tak dalej. I czym to ciąć? Możesz to ciąć kątówką, nie jest ani wygodne, ani praktyczne, więc zatem czym to się robi? Robi się to, słuchaj, musisz kupić specjalne takie nożyczki, taką gilotynkę, która do tego służy. Instrukcja jest bardzo prosta, nie ma w tym niczego specjalnego, skomplikowanego. Koszt powiedzmy jakieś tam, nie wiem, 40 zł. To też wszystko zależy, wiadomo, jakiej marki chcesz właśnie te nożyce, czy lepsze, czy gorsze, prawda? Lecz z takim kosztem musisz jednak się liczyć. Jeżeli planujesz, wiadomo, wykonywać więcej takich typu instalacji, jakieś tam ciąć i tak dalej, to myślę, że lepiej wybrać jakiś tam produkt ze średniej półki cenowej. Ja mam kilka i powiem Ci, że nawet dobra, nieważne, nie będę Ci promował. Dzisiaj mam <laughs> czerwone, tak, nożyce. Instrukcja jest prosta, ponieważ jeżeli wystarczy, że tylko włożymy tutaj rurę, automatycznie tutaj gilotyna się zacina, zaciska. Jak widzisz, już trzyma to, nie ma tutaj tak niczego skomplikowanego. Cyk. Zostało przecięte na odpowiednią długość, którą chcieliśmy. Tutaj odblokowujemy i wszystko na nowo idzie. Rozumiesz? Nie ma tu niczego skomplikowanego. Także tak to wygląda. No i co? I tu chyba temat wyczerpałem. Aczkolwiek jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzu, jeżeli będę miał tylko czas, odpowiem na pewno na nie. Subskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, bo więcej takich, nie wiem, patentów, porad, nie wiem, jest na moim kanale. Już na moim kanale jest ponad 140-150 materiałów, więc naprawdę jest czym wybierać wiedzy z różnych dziedzin budowlanych, wykończeniówki, hydrauliki, takie gdzieś elektryki, stanu surowego, jakieś porady budowlane, nie? Więc myślę, że jest w czym wybierać. Ten kanał tworzony jest właśnie z myślą o osobach każdej obu płci, bądź też miliona płci, dobra, zostajemy przy obu płciach, nie? Dla wszystkich po prostu, o, jest tworzony dla wszystkich, dla kobiet, dla mężczyzn, także rurę PP może i uciąć także kobieta, także wiedz, że coś takiego istnieje, powiedz, że chcesz jakieś takie nożyce właśnie do cięcia rury PP, jakichś takich właśnie tworzyw sztucznych, a ktoś ci to na pewno da, nie?
Co jeszcze? Nie wiem, czy mówiłem, ale zostaw tą łapkę w górze, co? Może to promować mój kanał na YouTube, docierać do jeszcze większej ilości ludzi, a na tym mi zależy po prostu. No bo chciałbym pomagać, chciałbym tego, chciałbym pomagać po prostu. Nie? Nawet jeżeli pomogę jednej osobie, to robię to dobry uczynek. Także jak widzisz, no hydraulika jest prosta. <laughs> To akurat jest proste, prawda? Tylko znaczy, że gdzieś na odpowiednią długość jest coś uciąć, tak, i sobie po prostu obcinasz. Nie? Nie ma w tym filozofii, myślę, że każdy sobie z tym poradzi. To tyle, dziękuję za Twój czas, za Twoje obejrzenie. Mam nadzieję do zobaczenia. Miłego dnia. Siema.